Znajdujemy się pod szkołą społeczną w Dobrzewinie Karczemkach i serdecznie zapraszamy na trzydziesty trzeci finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który odbędzie się dwudziestego szóstego stycznia.
Zaczynamy od godziny dziesiątej. Na naszym parkingu stoi i czeka na Was ambulans do pobierania krwi. Przyjdźcie, dajcie krew, to najcenniejszy dar, jakim możecie się podzielić.
O jedenastej morsowanie, więc wszystkich fanów e, zimnej wody e, i zdrowego stylu życia również zapraszamy pod dworek Oleńka w Tuchomi.
A o trzynastej tradycyjnie na naszym boisku szkolnym bieg Policzmy się z cukrzycą.
Będzie też e, strefa gastronomiczna.
Koncerty muzyczne oraz
O, myślę, że chyba najważniejsza część tej, tej inicjatywy to występy uczniów naszej szkoły, przedszkolaków. Choć nie ukrywam, że największą atrakcją są licytacje dla onkologii i hematologii dziecięcej.
gramy? Gramy na zdrowie.
Zapraszamy.
Do zobaczenia.